No siemano, w dzisiejszych wiadomościach. Zobaczcie, mamy tu takiego Forda Focusa M K dwa, który lekko puścił krew czerwoną na dywanik, czyli płyn chłodniczy. No i ja tu już rozebrałem schowek. Tutaj jest taki moduł bezpieczników, przekaźników. Ma to jakąś nazwę, ale już nie pamiętam. A czemu cieknie? Zobaczcie, tam jest takie łączenie tych aluminiowych przewodów do takie obejmy plastikowe i tam są takie o-ringi i te o-ringi po latach puszczają. Zaraz tutaj się wezmę za rozszczepienie tego. Yy, myślę, żeby odpiąć tutaj cały ten moduł, żeby tutaj nie naciekło tego płynu do środka. Położymy tu jakąś bańkę, folię, żeby to tak nie, nie popłynęło, bo tu zobaczcie, jasna tapicerka. I założymy nowe o-ringi, będzie. No i spoko. Rozebrane, zobaczcie, te rurki się łączą na takie, takie klipsy. W środku są ringi, tam są rozłączone. I czekam w sumie na o-ring. Słuchajcie, o-ring zamówiłem sobie z oryginału, bo to ja wolę takie rzeczy kupować z oryginału. Ciężko dobrać, może tak nie lubię dobierać tego. Tu mamy dwa stare, zobaczcie, jakieś dziwnie pogniecione, ciekawe. A tu mamy nowy. Zamontuję nowe, mam nadzieję, że będzie szczelnie. Taki Renault Megane, słuchajcie. Głupia wymiana oleju i filtrów, taki przegląd olejowo-filtrowy. I zobaczcie, jak bez sensu wszystko pomyślane. Tam głęboko, nawet go tu nie widać. Jest filtr oleju, od dołu się go wymienia, ale tam jest tak samo ciasno jak i tu. No ledwo ręka wchodzi, ledwo wychodzi ten filtr w ogóle. Dobra, tutaj mamy filtr powietrza. Tutaj śrubki takie małe. No trzeba z grzechotką jechać. To jest najlepsze ogólnie, najlepsza część tej wymiany. Nie ma tragedii, ale też mogłoby być lepiej. Dobra, to to już dwa filtry mamy. Teraz trzeci. Trzeba zdjąć koło, żeby wymienić tutaj filtr paliwowy. No kurna, kto to pomyślał? Powiedzcie mi, no kto pomyślał, żeby do filtra wyjmować koło i nadkole?
Całe, całe szczęście jeszcze połówka nadkola, no ale to i tak beznadziejnie. No i ostatni filtr kabinowy. Wyciągamy cały schowek. To no, nawet normalne, że wyciągamy cały schowek, ale tam, no już nie nagrałem, ale tam od spodu trzeba tutaj się położyć yy, i tam odkręcić jedną śrubę i wyjąć i włożyć filtr, który jest większy niż otwór, w który wchodzi filtr, więc trzeba go zginać. Masakra, więc no niepomyślane w ogóle. A, no i jeszcze korek spustowy w misce jest od samego dołu, że jak tylko poluzujecie, to wszystko leci na ręce. W innych samochodach macie od boku, odkręcacie, szybko odsuwacie rękę i jest ok. A tu od dołu, więc no taki prosta czynność, jak taka inspekcja olejowa, a skomplikowana. Francuzi to potrafią, nie? A tutaj taki M L dwa tysiące pierwszy rok i V sześć silnik. Wymieniam pompę wody i świece zapłonowe. Tutaj Mercedes wpadł na genialny pomysł, że jak damy dwie świece na cylinder, to będzie większy ogień. No i tak trzeba właśnie robić. Właśnie wymieniłem świece. dwanaście sztuk, sześć cylindrów, dwanaście świec. No i pompę wody również wymieniam, bo ciekła, ale zobaczcie, zdejmuję, a tu zobaczcie, ile z wirnika zostało. To już nie ma metalu, to już zgniło. Wszystko tutaj przygniło, to dawno nie widziałem czegoś takiego. I klient mówi, że yy, właściciel auta, że się w ogóle nie grzał ten samochód, tylko że wyciekał płyn. <laughs> Więc śmiesznie, ale zobaczcie, co się kończy, czym się kończy jazda na wodzie w układzie chłodzenia. Widzicie to? Wielka, jedna wielka korozja. No, więc tak. No i oczywiście klient przywiózł pompę, no i nie pasuje. Nie pasuje, bo tutaj jest króciec w tej starej, a on przywiózł bez. No i czekamy na nową pompę. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi z tą pompą, zobaczcie, jak wygląda tutaj wirnik w tej pompie, a jak wygląda tutaj. I teraz ciekawe, gdzie to wszystko trafiło, te resztki metalu. Resztki metalu się rozpuściły i trafiły wszędzie. <laughs> I w tym M L-u opony jeszcze do wymiany.
No.
I zobaczcie, yy, jak rozpompować taką oponę. Opona jest założona na felgę. Opona szeroka, a tutaj opona wąska się wydaje i tak się rozeszła. No, że pompuje tutaj powietrzem, a tu nic się nie dzieje. I zaraz zobaczycie, jak się takie opony zakłada profesjonalnie.
Wyjmujemy zaworek ze środka. Jak jesteśmy sami, to musimy tutaj ustawić, żeby cały czas pompowało. No, z pasem. No i udało się. Opona założona. Teraz tylko zapompować do końca. No i siedzi. I zrobione. No tutaj Meganka trójka chyba. jeden sześć benzyna i zobaczcie, atak kuny. Tutaj kabelki pojedzone. Tutaj to samo. Trzeba naprawić wiązkę. Dobrze, że w sumie tylko tyle się najadła i poszło. Tutaj o, szczątki tego wszystkiego. Taka oto Skoda Octavia, dwa tysiące siedemnasty rok, przebieg sto pięćdziesiąt tysięcy jakoś około. I zobaczcie, już amorki się już lekko pocą, już widać, że tu piasek się przyczepia do wilgotnego amortyzatora od oleju. I wymieniam tutaj ogólnie tarcze klocki. I zobaczcie, tu musiałem już zrobić taki patent z podkładką, bo ta y, osłona już y, puściła na mocowaniu. Ale podreperowałem i będzie ok. Więc zobaczcie, jak te samochody się szybko starzeją. sześć lat i amorki, tu już osłona przegniła. No przypomnę wam, że dwudziestoletni Passat czasami tak potrafi mieć takie ładne osłony. Albo ten Golf, którego ostatnio robiłem, no to miał świetne stanie osłony, a przebieg niewiele mniejszy, a lat o wiele, wiele więcej, no. Zobaczcie jeszcze w tej Skodzie, jakie są cieniutkie już piasty. Tu jest może z pięć milimetrów. Potem się dziwić, że to wszystko się... A, dziękuję, na zdrowie. Że wszystko się krzywi, co? Piasta oczywiście wyczyszczona. Na tyle, ile można było wyczyścić. Niestety sześć lat bez żadnego tutaj smaru na tej powierzchni robi swoje. Smarować, nie smarować, ja smaruję delikatnie.